Ty mordo, dawaj uciekamy, bo jedzie ekipa z Szachtą. A nie, ty zapomniałem, że samochód w rowie został. <laughs> Lecim swoje.
Chwilę wcześniej w sieci pojawiły się wiadomości, że Denis miał staranować auto Szachty, a ten skończył w rowie. Na tym nie koniec, posypały się ostre wyzwiska i cenzurowane bluzgi, a konflikt eskaluje z każdym dniem. Czy epicentrum tej wojny wybuchnie na ulicy? Czy byli przyjaciele staną naprzeciwko siebie w klatce i rozstrzygną to w ringu? Dajcie znać w komentarzach, kto według was wyszedłby zwycięsko z takiego starcia. I oczywiście, jak to bywa, Natan Marcoń nie mógł przemilczeć tej sytuacji i dorzucił swoje trzy grosze.
I
Już wiesz, że to będzie łatwe do zweryfikowania, wystarczy dzwonić do Szachty.
Dzwońcie do Szachty, zapytajcie. Tylko nagrajcie rozmowę, jak z nim rozmawiacie. Nagrajcie rozmowę.
Natan Marcoń, Natan Marcoń, bo ty taki oficjalny to rzadko.
To jest, ja teraz nie mówię tego żartobliwie, tylko mówię to oficjalnie, że Denis ma zakaz wjazdu do Torunia, w, w, w ogóle go nie ma. Zauważ, że o Denisie często nie mówię już bardzo długo, bo nawet jak robił te swoje akcje, bo mnie to nie obchodziło, a teraz po prostu wiem, że ma zakaz wjazdu do Torunia.
Zostaw follow, bo będziemy na bieżąco informować o tym konflikcie.